Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj otworzymy sobie z lekkim opóźnieniem, ponieważ ten secik miał swoją premierę już z dobry miesiąc temu, ale nie zmienia to faktu, że takiego boksu tutaj jeszcze nie otwieraliśmy sobie właśnie z Kingdrą, ponieważ promka jest całkiem zacna. To samo tyczy się nie tylko Kingdry, ale moi drodzy również i Greninja. Bardzo ładna ilustracja, co prawda kart jakichś wybitnych, jeżeli chodzi o chase karty, tutaj nie ma poza Cassiopeą, no i może jedną albo dwoma innymi illustration rarekami, ale nie zmienia to faktu, że taki box trzeba oczywiście również otworzyć, aka zbreakować na tym kanale. Zanim jednak zaczniemy, klasyczna, krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby troszkę rozruszać ten algorytm YouTube'a, który ostatnio na szczęście chyba nas w końcu polubił, ponieważ subskrybentów nam tutaj nie brakuje. Tak więc, moi drodzy, nie będziemy dalej przedłużać. Let's go! Zacznijmy od tego, że przyjrzyjmy się w ogóle, co to jest za produkt. Moi drodzy, jest to produkt z dodatku Shrouded Fable, który zawiera jedną bardzo piękną kartę promocyjną. Takich kart promocyjnych, takiego formatu już dawno nie widzieliśmy. Dodatkowo są dwie zwykłe karty holograficzne Frogadiera oraz Froakie. Dodatek Shrouded Fable, moi kochani, jest to set angielski odpowiednik japońskiego Night Wanderer. Łącznie w tym boksie zawarte jest 5 paczuszek, dwie karty, tak jak wcześniej wspominałem, oraz karta promocyjna. Dobrze, moi drodzy, nie będziemy dalej przedłużać i lecimy, moi kochani. 5 boostereczków, pierwszy boksik. Dobra, słuchajcie, operacja na otwartym sercu. Zobaczymy, czy uda nam się bezproblemowo, bez uszkodzenia wyjąć tą kartę i zobaczymy, w jakim stanie jest w ogóle ta karta promocyjna. A to tak, oni to teraz robią, dobra. Zobaczymy, w jakim stanie jest ta karta promocyjna i czy będzie się ona nadawała do gradingu. Dobra, z przodu jest leciutko off z tego, co widzę. No i już chyba widzę, że nici z tego, ponieważ mamy whitening, ale w sumie z drugiej strony nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Oprócz tego whiteningu lekkiego u góry po prawej stronie, to nie jest w sumie tak źle. Możemy się pokusić, zobaczymy, spróbujemy. A czemu by nie? Dobra.
W dupie z tym, kładziemy to na bok. Oczywiście dla Was kodzik, moi drodzy, nie można zapomnieć. A, poczekajcie, nie będziemy sliwować w tych normalnych tutaj sliwach, tylko my mamy tutaj takie specjalne. One są idealne do kart, które później wysyłacie do gradingu, ponieważ są to sliwy, które mają taki oto dzyndzelek. Możecie je oczywiście dostać u nas w sklepie internetowym. Gorąco Was zachęcam, z tego względu, że kartę, którą później możecie na przykład wrzucić do card savera, możecie albo osoba, która graduje po prostu te karty, łatwo wyjąć z powrotem. Odłóżmy sobie promkę na bok, tak, o, tutaj może tak, żeby światło nie odbijało i atakujemy. Shrouded Fable. Nie wiem, czy macie dobre przygody związane i dobre, dobre tutaj takie odczucia, jeżeli chodzi o ten dodatek. Ja osobiście mam takie średnie, no, doświadczenie, jeżeli chodzi o otwieranie tych boosterków. No ale zobaczymy, może się to zmieni. Pierwszy boosterek, mamy Stufful, Crobat oraz Pecharunt EX i dla Was kodzik, moi mili. Od razu leci do sleeve'a. Jestem ciekaw, czy chociaż jedną Illustration Rare uda nam się tutaj wyciągnąć. Jak nie, trudno się mówi. My akurat jakiegoś farta ostatnio do puli, chociaż wróć. Chciałem powiedzieć, że nie mamy, ale Steam Up to wiadomo. Udało mi się w końcu coś porządnego wylosować. Może nie był to hit pierwszych lotów, ale zawsze 170 zł w kieszeni. Jakby nie patrzeć, to jednak jest to nie tania karta. Gengar z Mimikyu. Ale my dzisiaj nie o Team Up, my dzisiaj o Shrouded Fable, Houndour, Seadra, Janina, <laughs> Iron Moth, Slitherwing, Houndour, Exu, Cresselia i to by było w sumie na tyle. Ja jestem zawsze taki trochę opóźniony, jeżeli chodzi o wydania najnowszych dodatków. Tak samo teraz Stellar Crown miał swoją premierę, jeszcze tego openingu nie nakręciłem, który chciałem dla Was przygotować, ale szczerze mówiąc, czasem po prostu tak bywa. Słuchajcie, może coś mamy, XU oraz Cresselia. No, może jednak, może nie. Pierwszy boksik i od razu taki zacny, wiadomo. Nie mogłoby być przecież inaczej. Varoom, czyli tak zwany Pokemon silnik, moi drodzy. To jest V6, V8 to jego ewolucja. Zubat, Houndour, Inkay, Crobat, znowu Janina, Weavile, Cassiopeia, Krobacik oraz mamy, słuchajcie, Okidoki. Okidoki, nie wiem, nie przepadam za tymi nowymi legendarnymi Pokemonami. Kiedyś to wiecie, co to było, Lugia, Rayquaza i tym podobnym. Dzisiaj mamy Okidoki. Trzeba się zadowolić tym, co się ma, tak słyszałem. Ale my nie będziemy tutaj dalej przedłużać. Klasycznie wlatujemy z drugim boksem. Okidoki, moi drodzy, okidoki. Uff, znowu mamy 5 boostereczków i znowu mamy operację na sercu i módlmy się, żeby ona była w jakiejś fajnej kondycji.
No i w sumie jest, i w sumie jest. Chociaż to. Nie będę ukrywał, że <laughs> jest to ewidentnie box, który kupiłem pod te dwie karty promocyjne. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w PSA, czy w Beckecie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. W tym miesiącu będę miał ponad 100 kart, które będę gradował w PSA, w Beckecie będzie chyba to może z 5 albo 10 kart. Zawsze tak staram się troszeczkę od siebie coś do tego Becketu dołożyć, ale głównie to jest zawsze i tak, są to zawsze karty z One Piece'a, jeszcze z Pokemonów chyba nic nie wysyłałem do Becketu. Może się to zmieni wkrótce. Słuchajcie, atakujemy drugi boksik. Mamy Absola, Fraxure, Duskull, Toxicroak, Sylveon, Binding Mochi, Stufful, Krobacik i mamy Zoroarka jako kartę holograficzną, a dla was kodzik. Dajcie znać, jak wam z kolei dropiły te boksy. Czy macie również podobne przekonanie do tego, co ja, czy jednak wam mocno siadł ten secik i czerpiecie frajdę właśnie z otwierania tych paczuszek. Genesect, Night Stretcher, Coltress Tenacity, Duskull, Joltik i moi drodzy Okidoki, chyba kolejny raz. Nie, wcześniej był Pecharunt. Okidoki był, ale w full arcie za to. Zostały nam trzy boostereczki. Horsea, Fraxure, Sneasel, Sneasel Measel, Varoom, Sylveon, Yveltal, Powerglass, Night Stretcher, Inkay oraz Blood Moon Ursunala. I klasycznie kodzik. Cassiopeia na szczęście już mamy za sobą, ale nie u nas, dla naszych widzów. Na breakach wiecie, jak to jest. Dla was wszystko, dla mnie nic. Malamar, Powerglass, mamy, słuchajcie, Ace'a i klasyczny kodzik. Nie no, chyba nie jest w sumie aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Spodziewałem się czegoś gorszego, ale w sumie wyszło całkiem nieźle. Jeszcze wszystko może się zmienić, w zależności od tego, co będzie w ostatnim paku, ale nie spodziewam się tutaj nie wiadomo jakich hitów. Kyurem, Iron Moth, Fraxure oraz Copperajah jako karta holograficzna. Klasyczne zestawienie tego, co udało nam się wydropić. Słuchajcie, mamy Ace Speca, Neutralization Zone, mamy Okidoki, jest i drugi Okidoki, Pecharunt EX, no i to, na czym mi chyba najbardziej zależy, to są te dwie karty promocyjne, Greninja oraz Kingdra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Fajnie, że dotrwaliście ze mną do samego końca, a my widzimy się już niedługo ponownie.